No i tak, nie wiem, czy uda się. Ciągnę rybę, nie wiem, prawdopodobnie szczupaka. Niestety bez stalki, także nie wiem, jak się skończy to. Chyba marnie. Żyłka 0,18. Brak przepona. Oj, nie widzę tego. Jeszcze podbieraczek mały. Można powiedzieć w dupeczkę. To można go wsadzić. Dziwnie, dziwnie, nie wiem, nie mam pojęcia, co to za ryba. Cały czas przy dnie. Szedłem, tutaj byli wędkarze na stawku. Gdyby się któryś pokazał, by może pomógł podebrać, ale... No, no, nieźle, nieźle. A jeszcze lipa się z żyłką na kołowrotku robi. Bo nawet nie zobaczyłem jeszcze, jaka to ryba. Czuję, że będzie po rybie zaraz. Kurde, a mówiłem, założę plecionkę 0,16, to nie, po co? A teraz człowieku męcz się. Z żyłeczką 18. Oho, ho, ho. Ryba robi co chce. Nawet nie mam pojęcia, jak ją tu podjechać. Finisz, żeby nie był taki, że się wpieprzy do wody i tyle. No jeszcze podbierak nierozsunięty, kuźwa mać.
Nie wiem, widziałem chyba ogon, tak mi się coś zdaje, że to chyba sumik. Nie wiem, czy mi się to nagrywa, czy nie.